Roman Szymański, niech nam opowie, jak się czuł w charakterze tym razem. Widzimy się podczas innych okoliczności, jak nie na gali, więc jak ci się grało w filmie, jaką postać tam grałeś?
W filmie grałem postać Szymka, czyli powiedzmy gdzieś tam w tle drugiego trenera Kosy. Pomagałem mu w przygotowaniach. Bardzo fajnie mi się pracowało na planie z racji tego, że to było gdzieś tam moje życie, czyli treningi, no tu akurat rola drugiego trenera, ale no były to głównie treningi, jakby pomoc w przygotowaniach. Też mogłem gdzieś tam jakby ja od swojej strony zaczerpnąć tego jakby fachu aktorstwa, a dać od siebie swoje umiejętności jakby aktorom, pokazać im jakby jak poruszać się w tej płaszczyźnie sportowej i myślę, że to bardzo fajnie wyszło.
To na ile tego doświadczenia sportowego udzieliłeś aktorom w filmie?
Tyle, ile tylko Eryk, czyli w filmie Kosa, mógł pochłonąć, to pochłonął.
Nadaje się do MMA? Mimo że wiekowy.
To się okaże, ale Eryk mimo wieku, jakkolwiek to brzmi, to jest bardzo sprawny, naprawdę zrobiliśmy, zresztą zobaczycie na filmie, no zrobiliśmy dużo, dużo ćwiczeń, dużo było przygotowań i też fajnych scen, których były bardzo sportowe i myślę, że jeżeli chodzi o sportową jego odsłonę i część, to Eryk jak najbardziej sobie radzi.
Jakby wszyscy wiemy, że Eryk Lubos całe życie związane z pięściarstwem i pasjonuje się tym i trenuje. Czy to faktycznie było widać u niego, że miał tak zwaną czutkę w stójce?
To znaczy jest 4-1, jeżeli chodzi o trafione ciosy i o naszą pracę na planie. Także Eryk wygrywa trzema trafnymi, więc to chyba jest najlepszy znak tego, że nadal ma tą czutkę bokserską, albo tego, że ja miałem po prostu taką rolę. <laughs>
To co, będziesz się rewanżował za te trzy ciosy brakujące?
Zapytaj Eryka, on wie.
Romek, czy film Underdog jest czymś, co ma zmazać tą, nazwijmy, wieloletnią plamę po filmie Klatka z Latkowskiego, czy to w ogóle jest inna historia i to nie ma związku i dzisiaj już żaden film nie musi tego robić tak naprawdę, bo MMA ma już swoją pozycję?
Powiem szczerze, że nie byłem gdzieś zagłębiony w ten projekt, jeśli chodzi o film Klatka, ale patrząc na to z boku, jakby niejako...
Mówię o tej pierwszej klatce sprzed wielu lat.
Tak, jakby dlatego powiedziałem, nie miałem z tamtym projektem nic wspólnego, też za wiele o nim nie słyszałem, nie wgłębiałem się w niego, no bo on gdzieś tam ucichł z czasem, ale myślę, że to jest całkowicie coś nowego, coś innego i to nie ma nic wspólnego.
MMA i film się często przenikają, zwłaszcza na zachodzie. Zostajesz w branży tej filmowej?
Taki polski Luke Rockhold.
<laughs> Powiem szczerze, że na tą chwilę sport i gdzieś tam moje cele sportowe są na pierwszym miejscu. Film się trafił akurat w moim złym czasie, ale też bardzo fajnym, bo miałem kontuzję barku, którą musiałem leczyć pół roku. I film w tym okresie był dla mnie idealnym wyjściem i nie zmarnowaliśmy tego pół roku, bo przy rehabilitacji mogłem też się spełnić tutaj w innej roli. A jeżeli chodzi o przyszłość, to priorytetem będą walki, a jeżeli będą jakieś propozycje do jakichś filmów czy innych prac aktorskich, to jak najbardziej jestem na tak, bo praca była naprawdę super.
Dobrze twoim zdaniem Maciej Kawulski się sprawdził w roli reżysera?
<laughs> Myślę, że bardzo dobrze to Maciek tak naprawdę chyba odegrał wszystkie role, które gdzieś tam byłem na planie i widziałem, jak inni aktorzy grają. To zanim ci aktorzy je zagrali, to Maciek je pokazywał, <laughs> także Maciek był chyba takim wzorcem i potem dopiero aktorzy grali.
No ja jeszcze na koniec powiem, że wydaje mi się, że mieliście duży ubaw, biorąc udział w tej produkcji, bo wnioskując po samym making of i tym backstage'u, to pełno takich komicznych sytuacji. Czy przychodzi ci jakaś do głowy taka najbardziej zabawna, którą mógłbyś powtórzyć?
Najbardziej zabawna, którą mógłbym powtórzyć, ale chyba nie mogę jej powiedzieć, bo to będzie jedna ze scen w filmie, ale
Już możesz. Możesz, bo to będzie. To i tak będzie.
<laughs> na pewno jest takie zdjęcie gdzieś tam na stronach internetowych czy na Underdogu, gdzie ja z Erykiem Lubosem jesteśmy bez bielizny na zabrakło mi słowa, żwirowni.
Mhm.
Jesteśmy na żwirowni w deszczu. Ja, Eryk Lubos bez bielizny, żwirownia, deszcz. Możecie sobie resztę dopowiedzieć. Było naprawdę śmiesznie.
Super. Dobra, bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dzięki. Bardzo. Dziękuję.
Roman Szymański po prapremierze filmu Underdog, witam serdecznie.
Cześć, witam.
No więc chciałbym przede wszystkim zapytać, czy większy stres przed walką, czy przed premierą filmu?
Przed walką. Musiałem pomyśleć o tym, bo mówię, premiera filmu, nagrywanie filmu.
Jednak
Nie, no zdecydowanie przed walką. No tutaj przed premierą to jakby już masz robotę zrobioną i teraz to jak wyszło, już nie masz na to żadnego wpływu. To już zostało zrobione. Teraz wiele też zależy od zmontowania tego, od zaplecza. No my jesteśmy jako aktorzy, bo mogę już tak powiedzieć, <laughs> jakby tylko no, robocikami, którymi się posługują ludzie, którzy to tworzą. Tak, może brzydko to brzmi, ale taka jest prawda. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc to jest całkiem coś innego niż walka. Do walki wychodzisz i to w tym momencie musisz jakby pokazać, co potrafisz.
wiele debiutów przed kamerą, no ale przede wszystkim debiut za kamerą. Jak oceniasz pracę Macieja Kawulskiego, twojego szefa, bądź co bądź?
No, gdyby nie był to mój szef, to bym oceniał inaczej. Nie, no widzieliście film, no ja już tutaj ktoś mnie o to pytał. To jest, nie no, Maciek po prostu tak się wczuł, że momentami wdrażał się w nasze role i nie tłumaczył nam, albo nie był tylko reżyserem, który siedzi i jest scenariusz, tak zróbcie i kropka, tylko Maciek wręcz się jakby wdrażał w tę rolę i się wczuwał, pokazywał, chciał jakby też grać. Także no Maciek po prostu stanął na wysokości zadania. Sztos.
Z tego co pamiętasz, to ile twoich scen zostało? Wszystkie zostały uwzględnione, czy coś wycięli?
Łączę wątki. <laughs> Wydaje mi się, że wszystkie były, aczkolwiek były one, może niektóre były tak pocięte, że były w wiele krótszych, mniejszych aspektach niż je nagrywaliśmy. No, tam nie będę wymieniał, no ale jakieś sceny, w których grałem na łódce, czy tam w treningu, to powiedzmy, że trening, nasze nagrywanie trwało przykładowo na plaży cały dzień. Jak, nie mówię, że akurat to tak trwało, no ale przykładowo cały dzień, a było w filmie tego 10 sekund. Także może nie tyle, że było coś wycięte, no ale tym się właśnie, taka jest specyfika nagrywania, kręcenia i montowania tego, że później wybiera się najlepsze momenty. Także nie zostało wycięte, ale było to po prostu mega wyostrzone.
Powiedz, no bo wiadomo, kto stał za kamerą, kto był przed kamerą. Czy nie uważasz, że to może troszeczkę spowodować, iż ten film, bo my się tym, wiadomo, kolokwialnie mówiąc, jaramy i fani, zawodnicy, ale nas jest bardzo mało w stosunku do tego, ile osób to będzie mogło obejrzeć, a ile może Maciej chce, żeby to obejrzało. Czy nie okaże się, że jednak przyjdą ludzie, którzy o MMA nie mają pojęcia, zobaczą fajny tytuł, Eryk Lubos grał w komedii romantycznej 2 tygodnie temu, obejrzmy i wyjdą rozczarowani. Myślisz, że nie ma takiego ryzyka, że te branżowe naleciałości spowodują negatywny odzew wśród zwykłych zjadaczy chleba?
Ja myślę, że wręcz przeciwnie, że jeżeli właśnie, nazwijmy to kolokwialnie, łykną tą pigułkę, zobaczą fajny tytuł, zobaczą Eryka, zobaczą Ewę, zobaczą aktorów rozpoznawalnych w świecie, w świetle innych jakby filmów, których znają, bo nas jako aktorów nie znają, czy Khalidova, czy kogoś, tylko zna właśnie nasza branża, to jak już przyjdą na ten film, to wtedy już jestem pewien, że się no nie zawiodą się na 100%, bo film nie jest, jest o MMA, ale jest w dużej części też o życiu po prostu sportowca. Czy to zawodnik MMA, czy bokser, czy tenisista, nie wiem, jest pokazane też takie życie sportowca od zaplecza i też takie trochę życie rodzinne, bo tu było to pokazane, więc myślę, że nie, jak najbardziej, kiedy łykną tylko tą pigułkę, to dalej będzie tylko lepiej.
I na koniec powiedz, byłeś dzisiaj widzem, jako widz, co najbardziej przykuło twoją uwagę? No oczywiście poza oświadczynami na początku, które nie były na ekranie, były naprawdę na żywo. Co podobało ci się najbardziej? Bo wszyscy mówią, nie chcę podpowiadać, ale wszyscy mówią o warstwie tej audiowizualnej, elementy walki, elementy treningu, że to jednak przykuło uwagę najbardziej.
Moją uwagę najbardziej przekuło takie Te żartobliwe momenty, sceny takie, że w pewnym momencie nie wiadomo, czy jest poważnie, czy wypada się zaśmiać. Kiedy Janusz grał z Erykiem, czy Janusz jakby z innymi aktorami. Jakby już nie będę tutaj wymieniał scen konkretnych, ale chodzi mi o te momenty, kiedy były takie wiesz, nie wiadomo, czy się zaśmiać, czy to był żart, czy jest teraz na poważnie.
No scena Eryka Lubosa z jego bratem szczególnie, jak uderza go w nogi. Nie będziemy zdradzali za dużo, ale to ta scena, gdzie taki mamy mocny czarny humor.
Dokładnie, więc mnie się osobiście podobał najbardziej ten czarny humor.
Dobrze, Roman, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia przy okazji następnej, kolejnej gali KSW, na której mam nadzieję Cię zobaczymy również w klatce.
Dziękuję. Kochaj, szanuj, walcz, Underdog.